Śpiewaj, no. Patrz się tu. Śpiewaj A, B, C.
A, B, C, B, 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 B.
No.
Au.
A co teraz zaśpiewamy? Pszczółkę Maję?
Moja ma.
<laughs> Worry. Ty, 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 ty. A powiedz, jak liczymy? Raz, dwa, trzy. Policzymy. Raz, dwa. Jeszcze raz. Raz, dwa.
A, B, C, C.
Super.
Pote.
Super. Brawo. Ślicznie. Daj buzi. Poczekaj, dasz buzi babci? Daj buzi babci. Tak.
Buzi.
Weź tak. Super. Babci i cioci, tak? I wujkowi wszystkim po kolei. Kuzynom i kuzynkom, tak? Po kolei. Wszystkim. Pozdrowienia dla kogo? Dla babci, dla dziadka. Dla wujka, cioci, dla Sandry i kogo? Dla Sandry i Krystiana. I Wiktorii.